Cześć! Trzy drogi, żeby znaleźć Boga i nas samych w naszej najgłębszej części. Na nowy rok. Te właśnie znajduję w dzisiejszym Ewangelii z dzisiejszego dnia. Pierwszą drogę reprezentują dla mnie pasterze. Pasterze słyszą, że coś się gdzieś wydarzyło i słyszą się wezwani do tego, żeby iść w to miejsce, iść do Betlejem, coś zobaczyć, poczuć, usłyszeć, dotknąć. Taka aktywne przetwarzanie tego, co się wydarza gdzieś w innym miejscu. Taka potrzeba wyjścia, opuszczenia. Tak ważna także w dzisiejszych naszych czasach, kiedy czasem trzeba wyjść z tego miejsca, gdzie jesteśmy, gdzieś pójść, nie wiem, czasem jest to miejsce, gdzie są właśnie jakieś, nie wiem, rekolekcje, wiem, jakąś pielgrzymkę, czy idziemy żeby poznać jakiegoś człowieka, który się poczujemy zainspirowani i tam właśnie odnajdujemy coś. Albo, nie wiem, idziemy na takie wędrówki, jak ja idę w samotne, żeby coś, czegoś doświadczyć, coś poczuć, coś zrozumieć. Wtedy człowiek wraca i stara się opowiedzieć innych, czego doświadczył, co zrozumiał, czego dotknął. To jest bardzo ważne dla nas, dla zrozumienia nas samych. Ale to nie jest jedyna droga. Drugą reprezentuje dla mnie Maryja. Maryja pozostaje w tym, czym jest, nigdzie się nie rusza, to znaczy rusza się tam, gdzie wyznacza jej życie. Po prostu ta codzienność. Trzeba się zarejestrować, idzie się zarejestrować, trzeba urodzić dziecko, rodzi dziecko, po prostu idzie tam, gdzie po prostu się znajduje zawsze u siebie, tam w domu, gdzie się toczy jej życie. I stara się to, co jest wokół niej, po prostu nad tym medytować, przeżywać to, a to, czego nie rozumie, zachowywać w swoim sercu, bo innego dnia znowu zrozumie to, co się wydarzyło w jej sercu. Zrozumie, dotknie, pozna, odkryje. Właśnie, to jest ta druga droga, tak ważna dla nas, dla naszego dnia codziennego, bo nie możemy ciągle gdzieś wyruszać, poznawać, dotykać jak pasterze. To jest takie, powiedzmy, takie punkty zwrotne być może, ale czasami zdarzają się. Medytacja dnia codziennego to też jedna z ważnych dróg duchowych. I wreszcie trzecia droga, którą widzę w tym nadanie imienia, nadali imię Jezus. Imię Jezus, co ono oznacza? Wracamy do Starego Testamentu, do znaczenia hebrajskiego tego słowa. Odkrywamy, że znaczy ono Jehowa, Jahwe, JHWH, czyli różna wokalizacja tego słowa. <laughs> Ludzie się sprzeczają na ten temat. I potem druga część, bardzo ważna, czyli Jasza, czyli moment, kiedy oznacza Bóg zbawia, czyli zbawienie zbawia, czyli inaczej Bóg zbawia, Bóg jest Zbawicielem.
I w tym słowie znowu szukamy, czytamy Księgę Jozuego, bo to jest to samo imię, czyli po grecku oznacza Jozue. No, znaczymy, patrzymy, szukamy zrozumienia tego, co jest w przeszłości, ale interpretacji przede wszystkim dla naszego dnia codziennego. Odkrywamy to i właśnie trzecia droga poznania, czyli mamy takie trzy drogi. Jedna droga bardzo ważna, której doświadczamy poprzez wyjście, powrót, rozgłaszanie tego, cośmy doświadczyli, co zrozumieliśmy, co było ważnego. Druga droga, medytacja dnia codziennego i trzecia droga, czytanie Biblii, czyli rozpoznawanie znaczenia tego tekstu, który się wydarzył gdzieś kiedyś dla nas, tak jak wtedy w tej Biblii dzisiaj czytamy, co to oznacza dzisiaj dla nas, że narodziło się dziecko, które ma być Zbawicielem. Maria się zastanawia, pasterze się zastanawiają, zastanawiamy się i my 2000 lat później. Cześć, pozdrawiam Cię i powiedz mi, która droga jest dla Ciebie najbliższa. Cześć.